Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l.
Maciek Stachoń po spotkaniu Rozwój Katowice Podlesianka, Katowice remis dwa do dwóch. Dzisiaj wyszarpane ten punkt przez Podlesiankę. Zadowoleni czy niezadowoleni?
No, ostatecznie zadowoleni jesteśmy na pewno z tego punktu. Wywieźliśmy z ciężkiego terenu tak naprawdę. Wyprowadziliśmy na dwa dwa, przegrywając wcześniej dwa zero. Gdybyśmy przed meczem mieli możliwość, żeby, żeby zdobyć tutaj jeden punkt, myślę, że nie bylibyśmy z tego zadowoleni. Zawsze walczymy o pulę trzech punktów. No ale z przebiegu meczu jednak e, trzeba przyznać, że ta pierwsza połowa należała do Rozwoju. E, Dopiero w drugiej zaczęliśmy realizować e, konkretne założenia, które przyniosły skutki w postaci dwóch bramek i tak naprawdę e, zamknięcia drużyny Rozwoju w, na ich połowie.
No i drugi mecz z rzędu strzelacie bramkę w dziewięćdziesiątej siódmej minucie. No to też pokazuje wasz charakter i grę do końca.
Tak, e, tutaj zawsze gramy do końca, e, ale miejmy nadzieję, że w następnych meczach jednak uda się troszkę szybciej strzelać te bramki, żeby już na spokojnie nie musieć się stresować aż tak do ostatniego gwizdka. Oczywiście w ostatniej minucie bramka zawsze cieszy. Jest to oczywiście podbudowanie dla zespołu, ale musimy wziąć się bardziej w garść, żeby zdobywać trzy punkty i uspokajać te mecze dużo wcześniej.
Ty dzisiaj też przedwcześnie zakończyłeś ten mecz, dwie żółte kartki, w konsekwencji czerwona. Z twojej perspektywy dobre decyzje sędziego?
Nie mnie to oceniać, ale jeżeli miałbym powiedzieć, to pierwsza sytuacja na pewno nie, za, nie na żółtą kartkę. W drugiej sytuacji faktycznie mogłem dostać za, za sam impet tego, tego faulu. Ale rozmawiałem też z sędzią i powiedział, że, że faktycznie ta, ta pierwsza żółta kartka nie była, nie była tak naprawdę takim faulem mocnym, a, a sędzia zapomniał w ogóle, że dostałem tą kartkę. Dlatego, dlatego myślę, że nie do końca to było sprawiedliwe.